To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Vicks Antigrip Complex.
Na program zaprasza sponsor, operator sieci Play, dostawca usług dla domu, światłowodu i telewizji.
Play.
Sponsorem programu jest dystrybutor karm dietetycznych Vet Solution marki Monge.
Na program zaprasza jego sponsor. Producent leku na erekcję Tadalafil Maxigra.
W niedzielę po zniknięciu mgieł na zachodzie Polski wypogodzi się. W pozostałych miejscach ma być raczej pochmurno z przejaśnieniami, ale i rozpogodzeniami pod koniec dnia. Temperatura od siedmiu stopni na Suwalszczyźnie i Lubelszczyźnie do jedenastu stopni między innymi w Trójmieście, Gorzowie oraz Zielonej Górze. Wiatr ma być słaby i umiarkowany, tysiąc dziesięć hektopaskali, tyle wskażą barometry w południe w Warszawie. Poniedziałek całkiem pogodny z temperaturą od siedmiu do trzynastu stopni. We wtorek ma być bardzo podobnie, nawet nieco więcej słońca, a temperatura od dziesięciu do czternastu stopni. Kolejne deszcze od środy.
Na program zaprosił sponsor, operator sieci Play, dostawca usług dla domu, światłowodu i telewizji.
Play.
Sponsorem programu był dystrybutor karm dietetycznych Vet Solution marki Monge.
Na program zaprosił jego sponsor. Producent leku na erekcję Tadalafil Maxigra.
W sklepach pojawiają się napoje oznaczone znakiem systemu kaucyjnego. Za opakowania ze znakiem kaucji odzyskasz pięćdziesiąt groszy albo złotówkę. Kwota kaucji jest widoczna na etykiecie. Pamiętaj, że opakowania mają swoją wartość. Oddasz je w punkcie zbiórki, sklepie lub automacie bez paragonu. Nie zgniataj opakowań i nie zrywaj z nich etykiet. Dzięki temu zostaną ponownie wykorzystane. Tak dbamy o środowisko i czystość naszej okolicy. Wejdź do systemu i odzyskaj kaucję.
Super ceny Aldi. Od soboty kurtka damska typu pilotka tylko sześćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, a skarpety damskie z wełną i jedwabiem jedynie dwanaście dziewięćdziesiąt dziewięć za parę. I sweter lub kardigan damski tylko trzydzieści cztery dziewięćdziesiąt dziewięć.
Zapiecz, zamieszaj, za, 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 zajadaj. Ej, zapiecz, zamieszaj, za, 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 zajadaj. Zapiecz, zamieszaj, za, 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 zajadaj.
Zapię fix zawsze działa.
Codziennie łatwo na wynos Pizza Hut. Easy dla kieszeni, easy zamawianie i pyszne jedzenie. Take it easy w Pizza Hut. Chcesz już.
Brak energii to chaos. Dlatego w Z P U E tworzymy magazyny energii, by dać firmom niezależność, ciągłość i spokój działania. Od blisko czterdziestu lat rozwijamy się razem z tymi, którzy nam zaufali. Oferujemy rozwiązania dopasowane do Waszych potrzeb z autorskim oprogramowaniem. Dla biznesów, które napędza energia. Bo technologia ma znaczenie tylko wtedy, gdy służy ludziom. Z P U E. Z energią w przyszłość.
Mówili, że stolarka to nie jest branża dla kobiet.
Że nie masz skali. Duże firmy cię przebiją.
Że nikt nie przyjdzie do kawiarni na przedmieściach.
A może zamiast wątpić we wszystko, będziemy się wspierać? W T-Mobile wierzymy w relacje. Dlatego kiedy przedsiębiorca zadzwoni do nas, otrzyma fachową poradę od konsultanta, a nie cyfrowego bota. Dołączasz?
In the morning when I wake and the sun is coming through.
Mama zawsze daje dwie.
Oh, you fill my lungs with sweetness.
Babciu, twój rosół jest najlepszy.
Cześć.
Can I be close to you?
Tego potrzebowałam.
Winiary. Stąd się bierze moc rosołu.
Trzy na cztery kobiety twierdzą, że to najlepsze serum, jakiego używały. Serum Revitalift Laser z peptydami, kwasem hialuronowym i witaminą C. Peptydowy lifting w butelce od L'Oréal Paris. Odkryj wszystkie nowości od Revitalift Laser w sklepach Hebe.
Wszystkie frakcje w tym siedzą, ale tego śmiecia nie da się z nikim powiązać. Do którego worka go wrzucić?
Nie wiem. Zapytaj Jakosława.
Masz wątpliwości? Wejdź na gdzie to wyrzucić kropka p l i dowiedz się więcej. Rekopol. Dbamy o recykling od ponad dwudziestu lat. Dbaj razem z nami.
Wiem, każdy ma swój sposób na relaks. Odpręż się z ulubionymi krzyżówkami i przekonaj się, że wiesz więcej niż myślisz. Krzyżówki Wiem to rozrywka dla umysłu i przyjemność na długie godziny. Poznaj nasze tytuły i wybierz swój ulubiony. Wiem, twoja chwila relaksu.
Kiedy masz stabilne oparcie, łatwiej iść wyżej. Mojej firmie takie oparcie daje P K O Bank Polski.
sześć na dziesięć dużych firm w Polsce jest obsługiwanych przez P K O Bank Polski. P K O Bank Polski. Bankowość korporacyjna i inwestycyjna.
A, wiesz co, Wandzia, nie żałuj sobie na tych zakupach.
Co ty nagle taki rozrzuty zrobiłeś?
Ale pan dobrze mówi.
Bo w Żabce jak się wielosztukuje, to się taniej kupuje.
Mm. Właśnie, ty mnie tak właśnie, Tadek, kochasz.
Oj, Wandziu.
Chipsy Chipsleten za pięć dziewięćdziesiąt dziewięć przy zakupie dwóch sztuk. Żabka, uwolnij swój czas.
Kuba Wojewódzki Ekstra tylko w Playerze.
I've been all around town, bass starting to drown as these sounds come in.
Wielkie fale, chmury i pioruny! Ech, z naturą nie wygrasz. Ale możesz zremisować. Dzięki ubezpieczeniu.
Z P Z U Dom zyskujesz szeroką ochronę na wypadek nagłych zjawisk pogodowych.
Codziennie biorę Body Max Plus, aby mieć siłę na życie po pracy. To czas dla mnie. Dbam o odporność i zdrowie.
A nam sił do zabawy dodaje Body Max Vital pięćdziesiąt plus.
A teraz zwrot pieniędzy za opinię. Przetestuj i sprawdź na bodymax zwrot kropka p l.
Gdy łączy was więcej niż myślisz. Razem fajniej. Słodka chwila od doktora Oetkera.
Soczewki kontaktowe Acuvue Oasys. Niepokonane w zapewnieniu komfortu. Teraz dwadzieścia procent taniej w Super-Pharm. To jest wyrób medyczny. Używaj go zgodnie z instrukcją używania lub etykietą.
Pizza salame chorizo. Wy wszyscy mówicie po włosku? Spróbuj, to też zaczniesz.
Chrupiące brzegi, pyszne dodatki, cienkie ciasto z zakwasem.
Feliciana, mówiłam.
Feliciana. Pizza, która tworzy włoski klimat.
Możesz marzyć o nowym Volkswagenie, ciągle o nim myśleć lub po prostu się do niego przesiąść. Modele z rocznika dwa tysiące dwudziestego piątego z korzyścią nawet do czterdziestu jeden tysięcy dziewięciuset złotych.
Volkswagen. Nigdy nie używałam płynu micelarnego do demakijażu, dopóki nie pokazałaś mi swojego różowego płynu micelarnego Garnier.
Makijaż usunięty, szybko i bez problemu.
Bez pocierania i bez uczucia ściągnięcia.
Mówiłam ci, że nic nie oczyszcza mojej skóry lepiej.
Płyn micelarny numer jeden w Polsce. Od Garnier naturalnie.
Odkryj nowego Lexusa E S. Zapraszamy na pokazy przedpremierowe. Lexus. Elitarny w każdym wymiarze.
Na piękne chwile z programem zaprasza sponsor, właściciel sklepu internetowego apart kropka p l.